Witam traderów i zapraszam ponownie do obejrzenia kolejnego nowego filmu z TrippaTrading. W dzisiejszym filmie wyjaśniam strategię scalpingu, którą możesz zastosować na jednominutowej ramie czasowej. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, proszę Cię o zasubskrybowanie i polubienie tego filmu, abyśmy mieli jeszcze większą motywację do dalszego tworzenia tych filmów za darmo. W związku z tym przejdźmy szybko do filmu. Dzisiaj handluję tą strategią na cenie Bitcoina, ale możesz również uruchomić tę strategię na innych kryptowalutach, forex lub na giełdzie. Obecnie używamy jednego wskaźnika dla tej strategii. Jest to oscylator heikin ashi R S I. Jego skrót to H R S. Jedyną rzeczą, którą musimy zmienić w tym wskaźniku, jest wygładzanie otwarcia z jednego do ośmiu. OK. Teraz, kiedy mamy już prawidłowo ustawiony wskaźnik, możemy rozpocząć realizację strategii. Zasady wejścia dla tej strategii są bardzo proste. Jak tylko świece heikin ashi wskaźnika wejdą w obszar wyprzedania lub wykupienia, możemy otworzyć pozycję kupna lub sprzedaży. Jak widzimy tutaj, czerwone świece heikin ashi wchodzą w obszar wyprzedania i zmieniają się na zielone świece heikin ashi. W tym momencie możemy otworzyć pozycję kupna. Otwieram moją pozycję kupna i ustawiam mój stop loss poniżej ostatniego swing low i ustawiam mój cel trzy razy wyżej. Jak widać, ta pozycja zamknęła się w ciągu zaledwie kilku minut. W przypadku pozycji sprzedaży działa to dokładnie na odwrót. Najpierw chcemy zobaczyć zielone świece heikin ashi w obszarze wykupienia, a następnie chcemy, aby zamieniły się one w czerwone świece heikin ashi. Kiedy to nastąpi, możemy otworzyć pozycję sprzedaży. Teraz ustawiam mój stop loss powyżej ostatniego wyżu swingu i ustawiam cele trzy razy wyższe. Oznacza to oczywiście, że stosunek ryzyka do zysku wynosi trzecią. Jak widać, ta pozycja zamyka się ze stratą. Jednakże, jeśli poczekamy kilka minut, widzimy kolejną pozycję sprzedaży. Otwieram kolejną pozycję sprzedaży i ta zamyka się z zyskiem. Strategia pokazuje wiele sygnałów kupna i sprzedaży. Jeśli spojrzymy na cenę tutaj, możemy zobaczyć, że byliśmy w stanie otworzyć kilka pozycji w ciągu zaledwie kilku godzin. Oczywiście od czasu do czasu pojawi się stop loss. Ale ze względu na wysoki stosunek ryzyka do zysku wynoszący trzy, który stosujemy, zawsze upewniamy się, że wygrywamy znacznie więcej niż tracimy.
Jeśli jesteś już profesjonalnym skalperem, to wiesz, że w przypadku scalpingu stop loss pojawia się częściej niż na przykład podczas daytradingu czy swing tradingu. I to też nie jest dziwne. W końcu w przypadku scalpingu czasami otwierasz nawet trzydzieści pozycji dziennie, podczas gdy w przypadku strategii daytradingu czasami nie otwierasz nawet trzydziestu pozycji miesięcznie. Niewielu początkujących rozumie, że handel kryptowalutami w rzeczywistości wcale nie musi być trudny. Chodzi tu głównie o zarządzanie ryzykiem. Im lepiej zarządzasz ryzykiem, tym szybciej możesz osiągnąć sukces. Przyjrzyjmy się sesji handlowej, która rozpoczyna się o godzinie ósmej rano. Widzimy tutaj, że oscylator heikin ashi jest wyprzedany. Możemy więc otworzyć pozycję kupna ze współczynnikiem ryzyka trzecie. Jest to jednak stratna transakcja. Kilka minut później możemy otworzyć pozycję sprzedaży, ponieważ wskaźnik daje teraz sygnał wykupienia. Jest to zyskowna pozycja. Chwilę później otwieramy kolejną pozycję kupna i ta zamyka się ze stratą. Następnie otwieramy kolejną pozycję sprzedaży, która zamyka się z zyskiem. Mamy teraz dwie straty i dwa zyski. Niewiele później, o godzinie jedenastej rano, otwieramy kolejną pozycję kupna. Ponownie zamykamy ją ze stratą. Następnie jednak otwieramy kolejną pozycję sprzedaży, która zamyka się zyskiem. Następnie otwieramy kolejną pozycję kupna, która zamyka się stratą, po czym otwieramy pozycję sprzedaży, która ponownie zamyka się zyskiem. I o pierwszej trzydzieści po południu otwieramy ostatnią pozycję kupna, która zamyka się stratą, i ostatnią pozycję sprzedaży, która zamyka się zyskiem. W ciągu sześciu godzin otworzyliśmy dziesięć pozycji, z czego pięć zamknęliśmy ze stratą, a pięć z zyskiem. Oznacza to, że wskaźnik wygranych wynosi pięćdziesiąt procent. Można by jednak pomyśleć, że nie jest to zbyt zyskowne. Ale tak jest, ponieważ na pięć pozycjach, które zakończyły się zyskiem, zarobiliśmy trzykrotność naszej inwestycji. Na pozycjach, które zakończyły się stratą, straciliśmy tylko jedną krotność naszej inwestycji. Tak więc w tym okresie osiągnęliśmy dziesięciokrotny zysk z naszej inwestycji. Była to więc doskonała sesja handlowa. Ale oczywiście może być o wiele lepiej. Jak zapewne zauważyłeś na tej sesji handlowej, wszystkie pozycje kupna przynosiły straty, ponieważ ogólny trend był spadkowy. Tylko pozycje sprzedaży były zyskowne. Dlaczego więc nie mielibyśmy zawsze handlować zgodnie z trendem, żeby otwierać tylko dobre pozycje?
Możemy handlować zgodnie z trendem, dodając wskaźnik wykładniczy średniej ruchomej. Ja mam długość ustawioną na trzysta pięćdziesiąt, dodając ten wskaźnik, możemy łatwo sprawdzić, czy cena porusza się w ogólnym trendzie wzrostowym czy spadkowym. Jeśli cena porusza się poniżej trzystu pięćdziesięciu średniej kroczącej wykładniczej, jak widzimy tutaj na ekranie, wtedy otwieramy tylko pozycję sprzedaży. Robimy to, ponieważ wiemy, że ogólna cena porusza się w dół, a my zawsze chcemy handlować zgodnie z trendem. Tak więc podczas tej sesji nie otworzylibyśmy wszystkich pozycji kupna. Mogę więc usunąć je wszystkie, co powoduje, że zamiast pięćdziesięciu procent stopy wygranych nagle mamy sto procent stopy wygranych. W ciągu sześciu godzin osiągnęliśmy piętnastokrotny zysk z naszej inwestycji. Osobiście z zyskowną pozycją scalp zarabiam około dwieście pięćdziesiąt dolarów amerykańskich. Tak więc z tymi pięcioma zyskownymi pozycjami zarobiłem tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów amerykańskich w ciągu sześciu godzin handlu. Tak na marginesie, aby zarobić takie kwoty, nie potrzebujesz wcale dużego kapitału. Na moim koncie skalpowym również zawsze handluję z niskim kapitałem. Mogę to robić handlując z dźwigniami na giełdzie Bybit. Na Bybit możesz handlować dźwigniami aż do stu razy. Oznacza to, że twoje pozycje mogą zamykać się z zyskiem lub stratą nawet stu razy szybciej. Możesz więc osiągać wysokie zyski przy niewielkich nakładach finansowych. Z Bybit korzysta ponad trzy miliony użytkowników na całym świecie. Jest to więc niezawodna platforma handlowa. Ponadto możesz handlować ponad stu różnymi cenami walut kryptograficznych i możesz zarabiać, jak również umieszczać pozycje kupna i sprzedaży. Ponadto możesz korzystać z układu cztery cen, aby mieć oko na wiele pozycji. Jest to niezwykle przydatne, jeśli stosujesz strategię scalp, taką jak ta. Jeśli również chcesz handlować na tej giełdzie, możesz odwiedzić Bybit poprzez link w opisie pod tym filmem. Dzisiejsza strategia scalp może być oczywiście również handlowana w trendzie wzrostowym. Aby mieć pewność, że mamy do czynienia z trendem wzrostowym, musimy oczywiście zobaczyć ruch ceny powyżej trzystu pięćdziesięciu E M A. Następnie spoglądamy na wskaźnik heikin ashi i czekamy na sygnał wyprzedania. Jak tylko to nastąpi, otwieramy pozycję kupna ze współczynnikiem ryzyka trzecie. W tym okresie od wpół do ósmej rano do wpół do jedenastej rano udało nam się otworzyć trójzyskowne pozycje kupna. Przy tej strategii okazje pojawiają się dosłownie każdego dnia. Prawie nigdy nie będzie dnia, w którym nie można otworzyć pozycji, ponieważ handlujemy na jednominutowych ramach czasowych. Jeśli nie chcesz w ogóle analizować, możesz również skorzystać z naszego abonamentu Premium TrippaTrading. W ramach abonamentu będziemy Ci podpowiadać, kiedy najlepiej otworzyć pozycję i kiedy najlepiej ją zamknąć. W ten sposób możesz handlować z nami codziennie, bez konieczności samodzielnego analizowania cen. To wszystko na ten tydzień. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyłeś i że zamierzasz wdrożyć tę strategię, ponieważ jest ona bardzo zyskowna. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.